No dzisiaj naprawdę pogoda nas rozpieszcza. Piękne słońce, gdzieś tam się przedziera. Fantastyczny klimat, czyste powietrze, dużo jonów, którymi się oddycha. No i moi drodzy, jeszcze niosę jedno. No oczywiście gałązki sosnowe na herbatkę. To jest już taki mój rytuał, że zabieram tą cząstkę lasu razem ze sobą. Jodłę parzę, to znaczy to igliwie parzę, tak około 20-30 minut pod przykryciem. Nie gotuję, tylko zalewam wrzątkiem. No wrzątkiem też nie, bo około ta temperatura wody powinna mieć około 90 stopni. No i później dodaję troszeczkę miodu, no i jakiś olejek eteryczny. Moi drodzy, tylko olejek eteryczny jak dodajecie zawsze po miodzie. Nigdy wcześniej, bo wam się nie połączy. Ale chciałem wam jeszcze jedno zaproponować, powiedzieć. Chodzicie po tym lesie, warto, jeśli eksplorujecie ten las, nie wiem, 2-3 godziny, zabierzcie ze sobą termos. Tu jest tyle darów natury, że można